Cześć, cześć, cześć. Herbatka, nie kawka. Zaczęłam nagrywać, że przychodzę do Was po raz trzeci. To cofam to. Znaczy tego nie widzieliście, to usunęłam. Przychodzę do Was po raz czwarty. I mówię tylko cześć. Bo za każdym razem, a to Oskar się budził, a to awaria. Coś tutaj nie pozwala mi się do Was odezwać. Więc tak, przychodzę do Was, wiecie co? Napijmy się herbaty. Wiecie co, przychodzę do Was tak, bo tak pomyślałam, że może tak trochę z innej strony, żeby nie były cały czas haule, dlatego że jutro na pewno będzie Sinsay, znaczy jutro, w kolejnym filmie jest Sinsay, dlatego że ta paczka naprawdę bardzo długo czeka, a tam są jesienne rzeczy, w końcu będą wyprzedane. No i fajnie byłoby też użytkować tego, a poza tym pokażę Wam, a piszecie mi, kiedy ten Sinsay, kiedy ten Sinsay jest taki duży, jesienny, no to będzie niedługo po tym. A dzisiaj mamy vlog i przyniosłam sobie takie tutaj gadżety, bo przydałoby się to zrobić. Czekam miłosiernie na moje paznokcie, żeby iść i zrobić, bo nie wiem, kiedy to nastanie. Wzięłam sobie również baterię. Słońce zaszło. I te takie, to coś. Więc może to otwórzmy. Potrzeszczmy trochę. O. Chciałabym też to w końcu, wiecie co, to położyć, ściereczkę, te takie małe cudaczki z Shein. No i zobaczymy, jak to w ogóle świeci. I tak w ogóle, no, odezwę się do Was. Stwierdziłam, że się odezwę. Zjedliśmy śniadanie. Ja dzisiaj strajkuję, powiem Wam, nie robię obiadu. No, muszę uwolnić moją rękę. Ta ręka po prostu powoduje, że ja już nie mam siły, mam dość. Uwierzcie mi, że mam dość. Ja do tyłu jest okej. Ja się wczoraj śmiałam do mojego męża, że oni chyba coś źle zrobili, bo mi lekarz powiedział, że ja do tyłu nie będę mogła, a będę mogła do góry, a jest na odwrót. Ja mogę do tyłu, a do góry nie mogę podnieść ręki. Dzisiaj udało mi się zrobić, co prawda, kurczę warkocza na boku, bo to z tej strony, o tyle mogę, tu jestem ok. Jeśli chodzi o to, żebym podniosła, no tego tak trochę krzywo, no ale wzięłam do tyłu spinki, bo jakoś trzeba wyglądać, co nie? Jeśli chodzi o górę, to już Wam zademonstruję. Ja już powinnam ćwiczyć, jestem umówiona już z rehabilitantką, oczywiście prywatnie, bo na NFZ to chyba bym czekała. Ja po tym moim ostatnim wybiciu, to ja jeszcze czekam, w przyszłym roku dopiero będę miała, w czerwcu, więc <laughs> Więc ja już wiem, że muszę sama ćwiczyć, więc powoli zaczynam to robić, ale <laughs> więc zademonstruję Wam, ile mogę podnieść rękę. No więc ja mam wrażenie, że w ogóle całe ciało podnoszę, przechylam, a nie mogę i to już jest ból. Wyżej nie da rady, więc to kucyka to jest ciężko. No nie da rady. A boli. A no i noszę to na razie ortezę, chociaż już powinnam ją chyba do jutra, ostatni dzień, a jak ją noszę tu, to ona jednak ta ręka mi odpoczywa i wtedy nie używam jej, no ale wiecie, jak to jest w domu. Czasami trzeba coś zrobić właśnie. Będę to wkładać i będę sobie do Was gadać. Właśnie przypomniało mi się, że no muszę coś robić. Pamiętam jeden komentarz. Ktoś mi napisał, że to jest przykre, że ja jestem sama na siebie zdana i nikt w domu mi nie pomaga. No więc wiecie, to co ja pokazuję, to nie wszystko pokazuję. 20 minut to nie jest cały dzień, ani cały tydzień. Nie pokazuję Wam wszystkiego, bo nie wszyscy sobie życzą, żeby być pokazywani. A że nie wiem, jak ta osoba wywnioskowała, że ja wszystko sama robię i nikt mi nie pomaga. No, pomaga mi. Mój mąż pomaga mi. No teraz jest też w pracy, prawda, musi pracować, ale jak był w domu, to naprawdę pomagał i to robi, a że go nie pokazuję, to nie znaczy tak samo, że co, skoro nie pokazuję go, to znaczy, że jestem samotną matką. Też tak to można byłoby wywnioskować. Nie rozumiem niektórych komentarzy. No ale dobra, włożyłam. I zobaczcie, wow, jak to fajnie świeci. No, o nie, tak nie widać. Czekajcie, nie widać tego koloru. Małe to jest, takie. Ej, kurde, ostro to świeci. No dobra, ale dobra, działa. Muszę sobie kupić jakieś takie porządniejsze patelnie, bo te to mam akurat w topku, a innych nie było. Zaraz sobie to porozkładam. Napiję się trochę herbatki. Chciałam właśnie to rozłożyć, bo to jest no, takie małe te tam sobie postawię. Bo moje te drewienko też z kawkami stoi w innym miejscu, tam na ekspresie raczej nie pasowało mi. Taki maluszki, ale ładne. Dobra, czekajcie, może włóżmy moją rękę z powrotem. Dobra. Coś jeszcze chciałam powiedzieć Wam. Pada deszcz, dobrze, że nie mam prania. Ej, wiecie co? Trochę mnie tak zniesmaczył TikTok. Po pierwsze tam te treści wrzucane, no dobra, okej, ale oglądałam wczoraj na TikToku, wyskoczyła mi jakaś pewna dziewczyna, którą oglądam, no i później weszłam na nią. Myślałam, że to jest jej konto nowe i live'a prowadzi. Weszłam tam, a tam była grupka bab. Wiecie, oczywiście bez swoich zdjęć, dziwne pseudonimy, okienek kilka, że jest live, no i wielkie te zdjęcie tej dziewczyny, którą ja oglądam i tak słucham, jakiś głos, no widać, że to starsza kobieta, jedzie po tej dziewczynie, po całego, jedzie po niej, jedzie w sensie ją obgaduje, i obraża. I jeszcze po jej dziecku. Więc tak myślę, mówię, hello, co to jest? I napisałam w komentarzu, uważam, że nic złego. Napisałam tak, dlaczego obgadujecie, czekajcie, czemu obgadujecie tą dziewczynę?
I jej dziecko, jakoś tak. To od razu zostałam wyzwana, od razu mnie wyzwała, a tu było słychać, że to jest starsza kobieta, no jednak po głosie słychać, nie? Może ja jak będę starsza, też będę miała inny głos, no ale no i nie wiem, każda babcia jak się odezwie, czy jakaś starsza kobieta, to słychać po głosie, nie widać, no możecie jej nie zobaczyć, ale będziecie słyszeć, że to jest starsza osoba, co nie? I ona od razu mnie objechała, obraziła, a na koniec zablokowali mnie. Także widzę, że nie wiem, jakieś mają prawo te osoby do obrażania, obgadywania i jeżdżenia po innych osobach, a jeśli ty kogoś obronisz, to ciebie też <laughs> objadą, wyzwą i jeszcze cię zablokują. Sorry, te platformy to coraz gorsze są, tam powinien ktoś mieć nad tym kontrolę, a nie, to jest po prostu stres, miejsce, gdzie się ludzie zbierają i jeden obgaduje drugiego, obgadują. To byłoby delikatnie powiedziane, tam po prostu oni wyklinają, obrażają i dzieci, no po prostu wzięłabym tą starą babę za łeb i no pokaż się, taka jesteś tutaj fajna, taka wiecie, jaka to ja nie jestem odważna, jedzie po tej dziewczynie, chociaż ja ją oglądam i ja nie widzę, nie wiem, co ona mogłaby takiego zrobić. No pokazuje trochę siebie i dziecka, no co jejku pokazuje, ale i ja nie widzę w tym nic złego, po pierwsze, po drugie, dlatego, że ona nic nie robi, nie obraża nikogo, nic nie, ona opowiada o sobie, o sobie, tylko o sobie, a jadą po niej, jak powiecie co, no co za obrzydliwe baby, babole, takie babole, obrzydliwe babole. I to właśnie chyba jest prawda, że tak, że ci, co tak niby, niektórzy mówią, że ci, co hejtują, no to po prostu mają mega swoje kompleksy. No i chyba tak, tak to chyba musi być. Nieważne. Ja sobie to będę może wieszać i będę sobie do was gadać, więc dobra, muszę rozplączać. Dobra, muszę wyjąć moją rękę z mojego kaftana. Ja się śmieję, to jest mój kaftan. Jak mnie to irytuje, jak mnie to denerwuje, że ja jestem po prostu jak... Widzicie to mnie, widzicie jak to boli? Ja sobie, żeby tą rękę wyjąć, ja muszę sobie drugą pomóc. A, kurde, no po prostu jakby była jakaś, ja nie wiem. Już minęło, w tej chwili mija jutro tydzień od mojej operacji i ja czuję, że ja nie wiem, może trochę jestem ruchoma bardziej, no ale pod względem do góry czy cokolwiek, to boli jak cholera, a już pomijając noce. Po prostu tragedia, coraz dalej od tego wszystkiego, a ja mam wrażenie, że noce niektóre są coraz gorsze. Nie wiem, na co to ma wpływ, czy to ma wpływ na to pogoda też, czy kurde, jak to zaplątane. Ach, jak mi, oj. W nocy, no tak mi nas zasuwa. Mamy niedługo wesele, ja się zastanawiam, czy ja nie wiem, ja wiem, że tańczyć nie będę, bo ja nawet nie, głupia nie jestem, że mi ktoś to wyrwał, rozerwał i poobrywał to, co tam przyszyli. O nie, drugi raz to na pewno nie pójdę. To tak się zastanawiałam, że ja sobie myślałam, że jakiegoś może coś sobie wypiję, jakiegoś drinka, no ale sorry, jak to mnie tak będzie nawalać, to ja pójdę, ale chyba z proszkami, albo długo nie będę, bo ja muszę co noc, to noc po prostu wstaję, w ciągu dnia staram się, nie łykam, bo ja to lekomanką nie jestem, musi mnie naprawdę coś zaboleć. Ja w ciągu dnia, wiecie, to jakoś tak inaczej ten dzień mija, kurde, tak zaplątany i ja nie biorę leków na ból, ale w nocy, jak mnie budzi w nocy, to ja muszę iść i wziąć. Ja nie wiem, jak ja tam przetrwam te wesele, że ja sobie proszki wezmę. Krótka ta żyłeczka.
Jak wezmę ze sobą proszki, no to już też nic nie będę pić, prawda? Nie wiem, dobra, idziemy to zawiesić, a poza tym no też wiecie co, wiem, że muszę powoli wracać do sprawności, dlatego staram się trochę ruszać też tą ręką, żeby też nie przesadzać, co nie? Dobra, tutaj was postawię i będę sobie tam zahaczać. Jestem. Klikam, żeby ładnie świeciło. Wow, u was to bardzo świeci. Ej, wiecie co, tak zastanawiałam się nad tym, o czym mówiłam wczoraj w tym holu Sinsaya. Ja łapię się na tym, że w dalszym ciągu zastanawiam się, co powiedzą ludzie. A wiecie dlaczego? Czekajcie. Podnieś rękę, potworze. <laughs> Dlatego, że... Czekajcie, jak to zrobić? Nie, może z tej drugiej strony, czekaj, żeby to ukryć, co nie? To powiedzmy, że to sobie tu położę, ok? To muszę tak. Jestem, Oskar, cały czas tu blisko ciebie. Dlatego tak, zastanawiałam się właśnie ostatnio, dobra, jestem, łapię się na tym, że wiecie co, zastanawiam się też czasami, chociaż ja staram tego się nie robić i mieć to wszystko wiecie gdzie, ale łapię się na tym, że zastanawiam się, co powiedzą inni, jak ja coś takiego na przykład, no nie założę tego. Na przykład założę, tak jak ten kapeluszu, co wam wspominałam wczoraj o tym, na tym holu od Sinsaya. I tak ostatnio zastanawiałam się, później siedziałam, oglądałam sobie i mówię, a fajne, no ale potem mówię, o matko, jak to włożę, to co ludzie powiedzą? I łapię się na tym, co staram się naprawdę z tym walczyć, bo tak naprawdę to powinno mnie to nie interesować to, co ludzie powiedzą, bo oni i tak będą gadać i tak, i tak, i zawsze komuś się coś nie będzie podobać i tak dalej. I to powinno nas, wiecie, co nas to powinno spływać, a ja czasami zastanawiam się, znaczy znowu się nad tym złapałam, że zastanawiam się, o matko, jak ja to kupię i to co oni pomyślą sobie, że jestem jakaś wariatka, albo że o kapelusz to już dama, już jej się w głowie poprzekręcało, bo wiecie, do kapelusz to tak, nie. I znowu się na tym złapałam, ale staram się cały czas nad tym pracować, bo przecież głupotą jest wielką robić to, co inni pomyślą, bo oni zawsze będą myśleć, zawsze będą gadać. Tu nie ma, wiecie co, naprawdę. Szkoda czasu i życia na tym, żeby się zastanawiać, co inni powiedzą, ale na tym się jeszcze łapię sama, naprawdę. Dobra, coś tutaj upletłam. A jak pójdziemy dalej z tym? Czekajcie, no dobra. Och. O matko, dobra, to jest ciężka sprawa. O, może być tak. A widać tą dynię? A tu jest jeszcze listek, bym chciała, żeby go było widać i żołędzia. Dobra, tu powieśmy żołędzie. Okej, no fajnie to wygląda. O, tak sobie dynda. Spoko. Tutaj nawet jakiś ten zobaczyłam. O, to czego wcześniej nie było widać. No dobra. No, widzicie, jaki to kurczę jest człowiek. Niby chce coś robić po swojemu, to i tak zawsze czyjeś zdanie czasami się jest, wiecie co, staje się ważniejsze. I robimy coś pod kogoś. Tak to wygląda, ale niestety nic nie poradzę, że nie widać kolorów. Ja teraz to wyrzucę.
Czekajcie, muszę schować tu moją rękę. O, niech sobie tutaj tak wisi. U nas sezon grzybowy już jest rozpoczęty naprawdę na maksa, dwie suszarki stoją. Ej, fajnie to wygląda z tej strony, tak liście i te dynie widać. U Was tak nie widać, dlatego że to tak bardzo prześwietlone jest. Ale wyłączyłam teraz te dwie suszarki, żeby tak nie trzeszczały, nie, wiecie, nie burczały za głośno. I to coś muszę pomyśleć i tak, no wiecie, nie robię obiadu, ale i tak muszę coś mieć w głowie, że przecież Nikola jak wróci, będzie głodna. No więc makaron za chwilę ugotuję, a ja na obiad nawet nie mam ochoty na nic. Zjedliśmy jajecznicę. Nie wiem. Nie. Dobra, rozłożę ten bieżnik i tą ściereczkę sobie powieszę. I to jest wszystko, aczkolwiek w paczce Sensayu, ja mówię tak, tam jest fajna rzecz. Nie otwierałam. Gryzie niesamowicie, żeby otworzyć. Stoi już długo, długo. Dawaj w końcu tą paczkę! <laughs> Ktoś tam napisał. A chciałabym właśnie, no, tam jest coś fajnego, co mi się przyda i przysypię to i będę miała taki pojemnik na grzyby, bo jak wy przechowujecie grzyby suszone, a ja potrzebuję takiego szczelnego, bo tutaj już suszara jedna już jest pełna suchych grzybów, więc ja chcę je przesypać, ale do takiegoś miejsca bardzo, żeby było, tutaj jest jedna, żeby było sucho. Tu słoiki jeszcze dwa, muszę je umyć, bo potrzebne są. Dobra, bieżnik może położę najpierw, gadać za długo. Gadam i tak. Ach, moja ręka, muszę znowu uwolnić ją. Ej, zobaczcie, co mi Oskar zrobił z moją dynią. Ta dynia miała już tyle lat, a on zęby, zęby, zęby. Tutaj kawałek taki jest, więc nie wyciągam innej, bo on za każdym razem ją maltretuje, więc to jest dynia dla mojego syna. Zmaltretowana, biedna bidulka. <laughs> I ładnie wygląda. Przydałoby się wyprasować, ale mam nadzieję, że się wyprostuje. Materiał to jest taki, że jak coś się wyleje, to za bardzo się szybko nie wchłonie. Świetny. Na pewno z tej samej firmy będę zamawiać sobie świąteczny, dlatego że ja widzę, że naprawdę jest bardzo dobrze wykonany. Naprawdę. Nie dość, że jest obszyty ładnie, ładne są te wzory, takie delikatne oczywiście, bo nie chciałam tak bardzo mocno. Naprawdę. I ten materiał jest też taki, nie jest taki z tych cienkich. Naprawdę polecam. Na święta też sobie zamówię. I zastanawiam się, czy to też jeszcze nie nałożyć, bo wiecie, o, u mnie to wiecie, rozlewają te dzieci, no cóż poradzić, ma się dzieci, trzeba jakoś sobie radzić. Ale bez nich byłoby smutno, więc super, że są i tak, chociaż łobuzują. No dobra, chyba tak będzie. Musi być.
Gadżet, ściereczka, a powiem wam dokładnie, trochę krzywo wisi, no dobra. Ja muszę to poprawić, bo jedną ręką nie tak łatwo prosto. Dobra, jak fajnie teraz wygląda z tymi światełkami, z tym bieżnikiem. On jest naprawdę długi. Super, nawet na dłuższy stół to będzie fajnie wyglądał, czy nawet na taki bardzo długi, żeby położyć bieżnik tylko na środku, ale już żeby nie zwisał, tylko po prostu, nie, na środku jakieś takie świeczki, talalala. Dobra, więc co? Przesypuję jeszcze grzyby. Która to godzina? Wcześniej, młody wcześniej stał. Mam tutaj kartkę, z czego super. Zbierają ubrania, zbiórka odzieży, więc ja sobie to zostawiłam. Jutro będą zbierać. Jutro? Nie, pojutrze, a ja mam takie dwa olbrzymie wory rzeczy właśnie do wywiezienia, do kontenera wrzucenia. Jeszcze tego nie zrobiłam, bo ja sama bym w życiu tego nie zrobiła, takie wielkie, jak macie na plastik, takie worki na plastik. Ja mam takie dwa wory ubrań, butów, ubrań, dzieci, moich, jakichś takich rzeczy, wiecie, kurtek. Oczywiście w takim stanie, że można dalej, mogą dalej polecieć. No to super sobie tu powiesiłam i muszę to przykleić. Niech oni to zabiorą, a ja nie będę musiała fikać do tych kontenerów, dźwigać, to wiecie. Wystawię przed furtkę, przyjadą, zabiorą. Od 8 chyba mają zabierać, więc no. Dobra, zastanawiam się, co z tymi grzybami. Teraz wyłączyłam, bo one naprawdę strasznie szumią te suszarki, ale jedna już jest sucha i ja tak, wiecie co, nie mam żadnego pojemnika za bardzo na grzyby, bo już tutaj ususzyłam, już ususzyliśmy, w ogóle grzyby są w tym roku i przydałby się jakiś słój, jakieś coś, właśnie takie, żeby się powietrze nie dostało. Mam tutaj lekko troszkę płatków musli, więc może te musli zjem, a tam przysypię. Bo przecież tam musli były, no to chyba powietrze nie powinno się dostawać, takie bardziej szczelne, ale ja powiem wam, że tak najbardziej ufam takim słoikom, w którym co mam dynię, z takim zasysaczem, no i szklanym, nie wiem. Kurde, pada deszcz. A, Monika jeszcze ma trochę tych lekcji. Dobra, więc ja już się rozłączam, przesypuję i do zobaczenia jutro, bo nagadałam się, jakbym się nie odzywała, ho, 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 bo tak jest. Jeszcze muszę dzisiaj do apteki chyba zajechać, bo wiecie co, pokończyły mi się moje, ja nie wiem, jak to obliczyła ta dziewczyna w aptece, bo jak byłam, to poprosiłam, żeby mi, no na te 3 tygodnie, 2,5 tygodnia, no na te opatrunki już miała codziennie. A jednak dzisiaj już mam, no jutro mam ostatni, a jeszcze kilka dni, bo dopiero w przyszłym tygodniu mam zdjęcie szwów i będę miała opatrunku, proszę bardzo, tutaj taki jeden brzydki. Co zrobić? Co zrobić? Swędzi, to chyba się goi, co nie?
Ale ja bym chciała rękę podnosić o tak. Ja nie wiem, kiedy to będę robić bez bólu. A ja powiem wam, że naprawdę, jak teraz takie babcie są, co nie mogą ręki podnieść, bo albo ich boli te stawy, to ja naprawdę wiem, jak to jest i naprawdę ja im współczuję i ja naprawdę współczuję takim ludziom. Bo ten, który tego nie miał, to nie może sobie tego wyobrazić, ale jak już coś takiego go doznało, doszło, znaczy no, coś takiego mu się zdarzyło i wie, to już wie, jak to jest. Tak samo jak wiem, że osoby od was, parę osób wie, jak to jest, jak jest, jak to powiedzieć, na to różnie mówią, wybity albo zwichnięty bark, to też wiedzą, jaki to jest ból. Osoba, która tego nie miała, może tylko współczuć, ale nie wie, jakie to jest uczucie, jaki to jest ból. A te, co już mają, to już wiedzą. Tak samo ja też już wiem. No i ja nie wiem. No ja po prostu, moja, ja jak stara babcia się czuję. Ta moja ręka to jakaś taka jakby była innej części, nie wiem, człowieka. Tutaj, wiecie, żywotne, w ogóle nic nie boli, nie skrzypi. A tutaj nie mogę podnieść, boli, rwie, ale to nic. Noce jakie są, moi drodzy kochani. Noce są takie tragiczne, że ja... Ach, to co zrobić? Będzie jeszcze dobrze. Robiłem te płatki, bo grzyby mi zaraz wilgoci nabiorą. Chociaż nie wiem, czy w sumie mogą. Ja tak mam, mi się tak wydaje, że jak już wyschły i one by za długo stały w tej suszarce, to może ta wilgoć z powietrza to do nich wejdzie znowu, będą mokre. Nie wiem, czy to tak może być, czy nie. Dajcie znać. Dobra, jem, także pa, pa.